Czy wiesz, że Polska miała swoją własną grę o tron? Brutalna prawda o sukcesji po śmierci Bolesława Krzywoustego. Zostaw subskrypcję i lajka. Ten władca zbudował potęgę, której pozazdrościłby mu sam Karol Wielki, ale to, co stało się po jego śmierci, szokuje. Rok tysiąc sto trzydziesty ósmy. Bolesław Krzywousty, wizjoner i wojownik, umiera. Myślisz, że zostawił tron jednemu synowi? Błąd. Wprowadził zasadę senioratu. Najstarszy z rodu rządzi, reszta dostaje dzielnicę. Myślał, że to zapewni pokój. Wywołał wojnę domową, która rozdarła Polskę na strzępy. Wyobraź sobie, bracia przeciwko braciom. Władysław drugi Wygnaniec, pierwszy senior, wygnany przez własnych krewnych. Bolesław czwarty Kędzierzawy, Mieszko trzeci Stary. Każdy chciał więcej władzy, intrygi, zdrady, sojusze. Prawdziwa gra o tron po polsku. Czy ktokolwiek przewidział taki chaos? Zapamiętaj to imię. Kazimierz drugi Sprawiedliwy, młodszy syn Bolesława Krzywoustego, który wykorzystał chaos i w tysiąc sto siedemdziesiątym siódmym roku sam sięgnął po władzę. Zjednoczył część ziem, przywrócił autorytet monarszy, ale cena była wysoka. Lata bratobójczych walk odcisnęły piętno na Polsce. Ta historia to lekcja o sile, ambicji i tragicznych konsekwencjach walki o władzę. Pomyśl, jak potoczyłyby się losy Polski, gdyby Bolesław Krzywousty wybrał inaczej. Zostaw suba i lajka. Chcesz poznać więcej mrocznych sekretów polskiej historii?